Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale Angi Style. Dzisiaj prawdziwa nowość. Nie wiem, czy kiedykolwiek o tym słyszeliście, czy kiedykolwiek testowaliście, ale ja miałam przyjemność w ostatnim czasie i powiem szczerze, że jestem różnie zaskoczona. Przetestowałam takie oto płatki do twarzy. Mamy tu trzy. Pierwszy, zaczynając od tej strony, to złuszczający płatek gomycz. Oczyszczający gomycz redukuje martwy naskórek i skutecznie usuwa kurz. Zielono-biały płatek, coś taki a la wacik, słabo nasączony, biały, posklejany, zeschnięty krem jakby na tym był. E, nie wiem, czy czasami tak jak na przykład z, z jakiegoś opakowania mm, ubrudzicie sobie właśnie krem i tam jest takie zeschnięte. To tu na tym płatku coś takiego było bardzo niefajne. I jeżeli chodzi o ten płatek, to <clears throat> biały, taki bardziej gładki, jakby wygładzał twarz, a zielony z drobnymi wypustkami jakby peelingował. Po cera była sucha, ale taka gładka, jakby gładka. Ja nie wiem, czy ten płatek tu zostawiłam. E, chyba nie bardzo. Tam da się go nawet wyjąć, jeżeli tam był, e, bo jest po prostu wszystko tam takie zeschnięte. Natomiast powiem szczerze, że z tych trzech był bardzo słaby. To pierwszy. Drugi płatek, oczyszczająco peelingujący z kwasem A H. Płatek peelingujący z kwasem A H pomaga nawilżyć, rozjaśnić skórę oraz poprawić koloryt cery. Biała strona nasączona płynem, który ładnie pachnie cytrusami. Po użyciu twarz była nawilżona. Potem żółta strona z wypustkami lekko masowała i peelingowała twarz. Po skóra była jakby wygładzona, ale piekła i mrowiła. Nie wiem, czy takie zastosowanie miał ten płatek. W każdym bądź razie był taki średni. No tamten był najgorszy. Najlepszy z tych wszystkich, który przetestowałam w ostatnim czasie, był ten bąbelkowy płatek oczyszczający, detoksykujący płatek nasączony pieniącymi się składnikami. I strona z wypustkami, tak jak widzicie tutaj jedna strona właśnie była biała całkowicie, druga była taka z wypustkami, takimi dosłownie jak na zdjęciu. Wyobraźcie sobie taki biały płatek kosmetyczny po prostu z takimi czarnymi jakby wypustkami miękkimi. To coś takiego właśnie. I strona z wypustkami fajnie masowała i peelingowała. Obie strony były bardzo mocno nasączone i się pieniły. Najlepszy płatek z tych trzech, o czym już wspomniałam. Jasna, jasna strona delikatnie myła. Poskóra była gładka, delikatna w dotyku, ale potem zrobiła się sucha. Te płatki są rzekomo oczyszczające, ale powiem szczerze, że Z tych wszystkich najbardziej tak jakby zaskoczył mnie ten. Natomiast te dwa no nie były jakoś najlepsze. Dajcie znać, jeżeli kiedyś testowaliście tego typu właśnie produkty albo podobne, a najlepiej jak te same, jakie były Wasze odczucia co do tych właśnie produktów. To był jeden, drugi i trzeci. Ja powiem szczerze, że no mnie nie, zachwyci, nie zachwyciły osobiście, więc więcej na pewno tego nie kupię. Nie będę już po prostu tego testować, bo uważam, że nie były warte ani mojego czasu, ani w ogóle pieniążków. No ale wiecie, że ja testuję różne kosmetyki, także właśnie przetestowałam również i te płatki, żeby zobaczyć taką nowość. Jednak zdecydowanie zostanę przy tradycyjnych peelingach i żelach do twarzy. Do kolejnego odcinka, trzymajcie się. Pa!